This is it, Marines! Let's get 'em!
Witajcie widzowie, tu Denis1 i
Konrad 1, 2, 1, 4.
8. Co tam u was? My dzisiaj nagrywamy Call of Duty Black Ops 2 Zombie, Zombie, Zombie XD. Dobra, pan wbijaj na miasto. Dzisiaj przetrwanie na mieście.
Przetrwanie. Szybko dołączaj, bo zaraz będzie full. O, w dupę, już ostatnie miejsce.
Ojej. Dobra, dołączymy do Konrada sesji. No nie chcę coś, okej.
Jeszcze raz.
Nie, nie ma. Wyrzuciło. Zaraz zobaczymy, czy dalej będzie. Dążę trwającej sesji. Jestem.
Jest. Dobra. Gotowy. Już gotowy.
Grynian.
Gotowy bądź. Już gramy. Gotowy.
No dobra. Nie gotowi.
Tomeczku, coś jest.
Słuchajcie, pamiętacie może tą mapkę, co sobie graliśmy, tą z tramwajem? To było Transit. Prawda? I na Transit był ten autobus, który jeździliśmy. To on jeszcze jedzie dalej, bo ja sobie później jeszcze zagrałem tam i on jedzie jeszcze dalej, jeszcze dalej. <clears throat> On zwiedza właściwie całą mapę. Co nie za to się też odznakę dostaje, ale ja jeszcze nic nie dostałem. Nie udało mi się wszystko zwiedzić. To idzie tak. Od tego miejsca na stację, tam gdzie jest ten bufecik, można powiedzieć, drink.
Potem jedziemy na taką dziwną.
Potem jedziemy na farmę. Potem jedziemy chyba na miasto, a potem od nowa mi się zdaje.
Potem jedziemy na jakąś...
Nie jestem pewien.
Nie, jest tam jeszcze inne, tam jedziemy do innego miasta. Zobacz sobie, jak będziesz włączał, to tam są jeszcze inne miasta. Tylko dla mnie możemy pójść. Musisz tam autobusem pojechać czy czymś.
Muszę tam zobaczyć. Może będzie coś takiego. Muszę sobie zagrać.
O, ty ja jeszcze graczy.
Jeszcze nie miałem dużo czasu, żeby pograć. No i w ogóle.
Jest załadowany, tylko ty Denis jeszcze. No, teraz ty załadowany.
Tekstury pewnie będą długo.
Muszę ściszyć. Wygramy to. My to wygrać.
Już coraz więcej jest 50.
To jest trochę bezsensowne, tej gry się nie da wygrać.
No dobrze, o co w tym chodzi. Nie?
I tak pod koniec, jak będzie kilka tych, to tak potem. Więc zagramy z Minecrafta.
No.
Coś powiem ci później.
Nie wiem, teraz się zamknę, kurde.
Ej, dalej, co sobie tam. Już coraz bliżej jest do 50 widzów. Trzeba będzie coś wykombinować na tych 50. Znaczy nie tylko podziękowanie, no bo...
Minecrafta!
Zamknij się, nie wiem co jeszcze. Się trzepnąć. Dobra. Coś niedługo ładuje. Oczekiwania na stan gry. Czekaj. O, Konrad już wbił. Widzę. Powinien ja też zaraz bić.
Czas minął. Ała,
Jestem tam? No mnie nie ma. Znaczy, że coś się stało.
minęło, czas minął. Tutaj coś.
Poczekajcie, jak tylko z Konradem się połączymy na serwer, no bo jak nagrywam, to wtedy muszę dłużej czekać. No wtedy
Nie wiem, może się połączyć coś.
nie połączy mnie. Czekajcie, to jak wbiję, to wtedy będę dalej. Dobra, jesteśmy. Konrad wcześniej grał, ja tak, tamci kolesie byli tak dobrzy, że Konrad z nimi doszedł do 9 rundy.
No. Prawie do 10.
No prawie 10.
Tylko potem wszyscy tyle zombiaków było, że tam się nie da.
A Konrad już zginął na końcu.
My tu nie wytrwamy z tymi chyba kolesiami tak długo. Tamci byli nieźli.
Jeju!
Nie bierz broni. Nie bierz.
Ja biorę, ja strzelam shotguna.
Ja zostawiam, bo ja chcę na skrzynkę, bo wcześniej pod koniec gry to taka fajna była, ta skrzynka mi się podobała.
Ojej, ojej.
I nicka.
Najlepszy jest bar, bo tam się można wybronić. To jest bank, chyba bank. Ale ja mówię, że to jest bank, bo tam jest safe. No dobra. Zauważyłem, że ta seria taka zła nie jest. Że się mniej więcej podoba, więc nagrywam. Ale długo jeszcze nie będzie. Jeszcze parę odcinków w końcu. No właściwie w końcu.
Idzie zaraz naboje skończą. Będę musiał kupić sobie. Ała! Ten nogi mnie wkurza.
No, musimy tu wytrwać.
Denis, ile ty masz kasy? Nie.
No, 340 zajebiste są. Ja w ogóle weapon nie umiem znaleźć.
No mamuś.
Coś chyba strzeliłem. Może 50 widzów, a nie, to może nie.
O!
Myślałem, żeby zrobić już zagram w to, w 4.
O!
My jesteś widzowie, ale pamiętam, muszę pamiętać, że niektórzy serwery lubią to.
Tutaj się chyba potem zrobi skrzynka. Tak, tu się potem zrobi skrzynka z tego misia.
Bo mi, no...
Tutaj się zrobi skrzynka z tego misia. A na górze tam wybuchnie przez misia. I tutaj przyjdzie ta skrzynka.
Dobra, leć. Stoisz od głupie. Lol, druga para, ja ani jednego zombiaka się nie rozwalił.
Jak coś do baru. Weź gdzie nie odblokuj, ja nie masz tylko. A ja nie odblokuję, bo ja zaraz muszę kupić pistolet. Która fala? Runda znaczy. Ej, to w ogóle zombie nie ma. Skakujemy tu.
Bo nie ma zombie. A coś śpiesznie w słuchawkach.
A potem ty pamiętasz z tymi trzema. Ty nogi mi skórzają.
Czekajcie sobie stanę na chwilę, bo mi bateria siadła w myszce.
Bronię cię.
Mówię, będę mi biec. Będę sobie lepiej.
Ui.
Ojojoj, na fala. Teraz się fala zrobię. Kiedy ja muszę zmienić baterię. Bardzo, bardzo ekstremalnie. Amazing. Niesamowite.
Co tak?
Spokojnie, pomogłem ci. Dobra, biegam pod nogi, nie chcę się niego skupić właściwie. Lecimy życie tu. Ej, uwaga!
Ja nie mam naboi. Dawaj! No i taki mi info.
I tak wszyscy to mamy.
Ej, otwórz mnie bar.
Bara?
Barka, no.
Ile mam? 400, nie mam tyle. 750 trzeba mieć.
Ale ja nie mam naboi. A ja właśnie chcę iść po karabina. Nie mogę, bo jestem otoczony przez zombiaki.
Ja nie jestem zombie. Jezus Maria.
No posuń się gdzie chodzi.
Ja myślałem, że mnie zabiją.
Grubasy mi stoją na środku, jak chcę broń. Dobra, ja blokuję.
No ja to otwieram.
Otwierać bar. Ja nie będę kupować nowej broni, ja chcę losową. Ona mi się bardzo podoba. Bar, ile kosztuje? 7. Niech zabij kilka zombiaków.
No dobra, fajnie, tylko że oni wszystkie zatłuczą.
No tamten gościu ma 2000, a tamten 3 i w ogóle nie chcą nawet nic zablokować.
No. No czy i tak się respią z tego i z tego.
No!
Czemu to? Czy mi się tylko wydaje, że to strzela podwójnie, a naprawdę strzela pojedynczo?
Chciałem podwójnie tak jakby. Bo patrz, pokaż się, pokaż się, pokaż się, pokaż się!
No to broni się dobrze. Widzę.
Patrz. Patrz, ma tutaj dwie dziury. Patrz, ma tutaj dwie.
No, to może do tego. Dobra, 20.
No w dupę. No daj mi strzelaj też, bo mi się Tutaj!
Ja nie widzę ich, jak oni tutaj łażą. No i się spali.
Oni podchodzą, zabijają i odchodzą. Tak to gra wygląda.
Ała, uzdrow mnie. Mnie jest bombowa mnie umarła.
No, reanimowali cię.
Reanimują. Ty, kto umarł? O, baron blokowali.
Ej, lol, lol, lol! No! Szmaciska. Max ammo.
Niestety.
Help, help, help.
A, to tam jest żywy. Nie ruszaj się! Jaki ty brzydal.
Ty niż wyja. Ty jesteś sam, suko. Fuck you!
Dobra. Ja idę losową broń.
Co ci losuje? Ja idę się zająć tymi.
Nie, chodź sobie losową. Zobaczę, co mi się losuje.
Tak.
Shotgun, czy jakoś tak to było.
Jest broń szturmowa.
Dużo naboi ma, a to mi przydatne.
Fuck off.
Żyjesz?
Tak, na szczęście. Prawie zginąłem.
Bomba.
Człowiek.
Bombowy zombie.
Rzuciłem tą granatę na wszelki wypadek.
Igor jakiś alfka? Mi się zdaje, czy to się oddala? No ale w ogóle to zombie nie ma.
Dobra. Teraz zmieniamy baterię. Fuck. No, wiedziałem. Takie szczęście mieć, że akurat baterię w nie naładowałem.
Gonię cię.
Dzisiaj tak miałem. Wczoraj też mi padły właściwie. No, dobra, muszę naładować.
Reanimuję cię. Ja tu...
Chciałbym się ładować.
Ja jego obroniłam.
Broń chwilę.
Jezu, jak ta broń długo ładuje. Ale jest fajna.
Tak, jestem.
Dobra, patrz. Dobra, patrzę. Jezu, jak ja się zestrałem. Dwa malutkie, Denis!
One mają słabą celność. Dobra, ale mają słabą celność.
Ale szybko strzelają i... Jak ładuję i mogę dwa razy podwójnie strzelać.
Lol. Dobra.
Kabum! Dobra. Dajesz, weź sobie broń losową.
Mogę? O fuck.
Możesz. Szybko, bo może się zepsuć. Uważaj, jak będzie mi się, to uciekaj od razu. Bierzesz!
Ha, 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 ha. Chodźcie tu, suki. Suki. Za nami. Za tobą.
Gorzej. Dobra.
Czasami mam lagi, może na filmiku nie będzie widać. Oby nie było widać.
Aha, spoko, już wiem, jak się strzela. Już mogę podwójnie strzelać.
No, jest jeden tam i drugi.
Drugim przyciskiem i tym podwójnym.
No chujowo.
O!
My tylko my gramy?
Nie.
Jego nie gra.
Nie gra.
No grają, grają. Latałem z jednego boku na bok. Takie agenty tam. Już ci idę pomóc.
Te bronie są przydatne.
Tak, kurwa, wolno moje jak żółw.
Ale ej! Wolne są, ale są przydatne.
Były pany całkowicie. Ja już!
Co ci zabił?
Ten tutaj. Za wami. No, dobra. Mam jakieś SMR-a. Bo to było śmieszne moim zdaniem.
Dobra, ja biorę broń losową.
To było śmieszne moim zdaniem, ale spoko.
Misiu!
Ej, uwaga, uwaga, uwaga!
Misiu! Misia wylosowałem, mam dupę.
Fuck, wlazłem w lawę. Fajnie. Wszyscy, co? Ej, nie mów, że wszyscy padliśmy.
Nie, jeden gościu żyje.
<laughs> To wygląda tak śmiesznie. Wszyscy leżą.
Chodźcie może. Ej, ja już krwawię, ja już krwawię.
No, on już po mnie. Tak, ona, uleczę cię.
Leć! Dobra, już nas zajmują. Jest!
No i zginął. A nie, przeżyłem.
Tylko jest.
Ja bardziej dziękuję.
Ja też.
<laughs> Ja też, ja bardziej. Ja też. No nie mogę, co to?
<laughs> Widziałem to!
Ta broń jest badziewna! Szajs! Co jest? Migracja hosta. Co jest to? To jest?
Jezu.
Zjebał się host. No.
To jest cały czas takie coś najbardziej.
Zjebał się, ale to wszystkim się zjebało. Graza. Aha, lol. To jest śmieszne. Myślałem, że się host zjebał.
Dobra. Tylko ja byłem żywy, fajnie.
No co się zrobiło?
Zombie. Dobra, jeszcze jedno, bo to było strasznie krótkie.
Aha. Jego nie ma.
I tak Igor od nas odłączył. Może dlatego wywalił nas hosta.
Bo to może był jego host. Miał nas wywalić i komuś dał.
Chyba mi dał, nie wiem komu dał.
Mi dał, mi dał. Dobra. Jeszcze raz, ale ten gość nie był za dobry.
To się w ogóle dał. Oni latali z jednego boku na bok, oni aby gadali przez Skype'a.
Dobra. Gotowy. Nie bądź gotowy jeszcze. Czekam.
Migrowanie hostów.
O, gotowy bądź.
Poszedł. No to by nie mogło.
Ale to nie widzę.
Ej, mnie to jakby nie było. Dobra. No, czekaj, wyjdę. Zostawcie mi to miejsce. Jestem. To już będzie nasza ostatnia walka na ten odcinek. Trzeba coś będzie wykombinować na 50 widzów. Jakiś konkurs. Albo, nie wiem, jakiś odcinek specjalny.
Wyłącz, żebyś się połączył.
Co?
Nagrywanie.
Aha, dobra, to sekundka. Dobra, jesteśmy.
No.
Czekajcie, bo pierwszy lag, tylko się włącza wszystko. Dobra, ja lecę po shotguna.
Ej, dupa już gościu ma 150 kasy.
650.
To 600.
Zapraszamy. Bufet Danielsa, jeden otwarty. No, no.
Ja mam 620.
Coś tu przyjdzie?
To ma 0.
Zapraszamy.
Haha.
Dobra. Czemu ja mam zero?
No bo kupiłeś broń.
Aha. Racja.
Nikt nie kupił. Już, ej, już ktoś ma z 1000.
Jak? No, ja nic. <laughs>
Ja nie kupuję, ja chcę wejść do wiesz czego.
Do baru.
W baru jest to fajne.
A, mam sobie.
Jezu! Ja idę tutaj, no tu ząbek mi spada na głowę.
Ej, uwaga!
Pierwsze fale to się po co bawić?
Mariusz, jakiś Polak pewnie. Czy mi się tak zdaje? Nie, jak widzę jakieś takie nie jest polskie imię, albo coś takiego, co mi się kojarzy na pewno z Polską, to już sądzę, że polski gracz. Jajo, jajo.
Chodź na... Ej, Denis, chodź na...
Ja.
Denis, chodź tu. Chodź ze mną pograć w kręgle. Gramy w kręgle.
Ja, kręgielki, ja cię bacie.
Kręgle!
Ja, gdzie są kręgle?
Tutaj.
Nie widzę.
Tutaj. Skaczę.
Nie skaczesz, ty pływasz.
Musiałeś... Dobra, idź odblokować.
Cukierek. No nie mam kasy.
Masz!
400.
Aha, ty jesteś ostatni.
Bo są najlepsze. <laughs> Dwa były, ani jednego nie strzeliłem, bo przeładowywałem.
Ja mam 7. Ja mam tyle kasy, ale ja chcę broń.
Co, bateryjki się ładowała?
Ojej, to był głupi pomysł.
Jest ktoś kręgielni? Nie ma. Pusto. Nikt chyba nie poszedł dzisiaj na kręgielnię. No tak ciepło dzisiaj. Chodź zrobimy... O! Jezu, kto był? O, dobra.
Bum.
Jezu, jak się zesrałem. No i chodź zrobimy...
Właśnie widać, no właśnie czuć, że coś śmierdzi.
Ała! Ała, ja się zaraz zabiję!
Co zadał? W lawę wyleciałeś?
Nie, weszłem do lawy było.
Coś mnie goniło chyba. Nie. Się wydawało chyba.
Odblokujcie bar. Ła, co za geniusz puścił granata.
Nie wiem, ale nie zabił.
Teraz co ten gościu też uratował. Ała, mnie zombie zabił. Pomóż!
Lecimy.
Nie no to jest ruz... Pomóż! O, dupę. Nie no, ja nie mam naboi! Chodź nas reanimować.
Leci coś, leci coś?
Zgredek! Ła!
Zgredek, jest, bitch.
No dobra, blokuj te drzwi głupie, bo ja nie mam broni.
Dobra, lecę. Wbijać, wbijać, suki. Sukinkoty, wbijać. Ja blokuję, lol. Jak lecicie, że aż mi lagi. Lol. Zablokowałem drzwi. <laughs> Nie, ktoś to widział?
Dobra, mam tą fajną broń.
Co macie?
Ja mam to.
Nie.
Kto nam ją puścił? <laughs>
Pyk! Sukinsyn. No kurwa, wy macie to, ja mam shotguna jeszcze.
Bo ty mam otwierać, bo ty kupiłeś shotguna, ja nie kupowałem, bo na co mi?
No wystarczy, chuj wam w dupę.
I po co?
No tak.
Dlaczego wy wszyscy poszliście na dół zamiast mi zostać?
Bo my jesteśmy zajebiści, my się lubimy postrzelać, a nie stać w jednym miejscu.
Ja lubię tu.
O,
Bo ty jesteś na dole.
cie. Nie jest mój. Haha, mój był. Zaraz, wykosiłem mu zębeka. Tak, ładnie. Ale widzowie. Zadowoleni z danej serii? Się śmiejemy, aż coś się dzieje? Zamknięte!
Nie pozwalam wejść! Zamknięte jest, a oni tu wchodzą.
Jezus! Kabum!
Uratowałem cię.
Ja nie potrzebuję ratunku, ja się sam ratuję.
Ej, zombiak od góry, wytyfy.
Maksimum ammo, maksimum ammo. No bo tam jest przecież przejście do zombiaków.
Ale od góry tak zombiak.
Aha, bo tam jest przecież dziura w dachu. Nie
No ale skąd się wziął na górze dachu zombie?
Nie wiem, ale też wchodzę.
Broń mnie, ja tu strzelam, ty mnie bronisz. Ale to tu są wszyscy.
Lol, dyszki mi brakuje.
Do.
Do broni. Lol. Dobra.
Ta broń jest fajna. Do
Dobra, lecę po broń. Dobra, że znowu będzie jakieś będzie. Dobra, zabity.
Gdzie ma
Dobra.
amunicję?
Please, please, please.
Ej, my się tu bronimy. Co będziesz miał?
Ha! Coś fajnego. O, to jest szybkie. O nie, to jest shotgun? Shotgun. Znowu shotgun.
To masz szczęście do tej broni. O, w dupę idą do was. Ja tu was bronię z góry.
No, zajebista broń.
Denis, leży tam! To ty wziąłeś?
Co leży?
Nie, to Mateusz jakiś. Czy Mariusz?
Ma już, nie ma tego.
To Mariusz. I wy wejdźcie do środka, my się tu będziemy bronić.
Uważaj.
Jakie wariaci! Jest! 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 Jest!
Kolacja, kolacja, kolacja!
No co, głodni są. Ugotuj coś.
Potrawka z serca.
Ej, dobra, Denis, idź poblokować i cię będę próbować bronić.
Po co mam ich blokować?
No żeby oni wolniej szli tu. No bo potem będę nas kilka stron atakować i będzie problem, i będzie kłopot.
Dobra. Tylko mów, gdzie ja mam iść, bo ja cię tutaj nie blokuję, ja się zajmuję tym, żeby ostrzelać.
Zaczekaj! Aaaa, zombie!
Dobra, blokuję. Jezus, miałeś mnie osłaniać!
Ale, o, to tam. Mówiłem ci, że zaraz będę szedł.
Miałeś mnie osłaniać! Denis, idź poblokuj, będę cię osłaniać! Czy wy to słyszeliście? To miałem osłonę.
Też kabum dostałem. <laughs> Że nie mówię już. Dobra.
To zamknięte. Ja już nie blokuję, bo zostanę znowu. Zajebista broń. Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie!
Ja nie mam naboi!
Dobra, załatwieni. Shotgun fajny! Co to jest? M14?
Jakiegoś mam dziwacznego granatu.
Fuck. Zaraz będę potrzebował broni.
Weźcie, ja też chcę. O w dupę, misiu!
Uciekaj! Ja tam chcę...
Ale ja nie mam naboi! O, mam.
Ja też nie mam.
Wytyfy! Kobieta przez auto przebiegła!
Jest ten misio gdzieś? Czy coś? No bo...
Zaraz gdzieś powinno być nowe. Chodź, Denis broni mnie, bo ja mam małego.
Ja też już broni nie mam.
A mały?
Mam jeszcze, ale to nic.
Misiu tu zostawić to teraz?
Masz go? Jest tam?
Misiu tam leży, ale gdzie to było? Ja zapomniałam, gdzie to było. Tak, to jest chyba tu. Nie. Gdzie to było? O, jest.
Jest misiu? Jest broń?
No wytyfy, mówiłem ci, to jest daradna broń. Pomóż mi, reanimuj mnie.
Dobra, bierz pierwszy.
Jest już pudełko. No, mam badzie to.
No szybko.
Myślałam, że już zepsułem maszynę. Ała.
Bo potrzebuję broni. Fuck! Snajpa! Jebać! Osłaniam was.
Tam jest!
Leć do niego.
Weź to wybij, gówno! Biegam do ciebie.
Fuck! Kuźwa w dupę. Fuck! <laughs>
Reanimuj mnie!
Lol, ja nie mam z tego. LOL!
Padamy! Dobra, padaj.
Nie!
Albo uleć jakiegoś.
Marek, żyjesz! Zdzisiu!
Nie! Ja już krwawię szybko!
Na górze?
Tutaj nie, tam leżę, na podłodze!
Dobra. Lecę, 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 kurwa! Jeju, jakie emocje. Gdzie to?
Dupa!
Nie!
Musicie jeszcze chwilę przetrwać, długo Musicie przetrwać, to ja będę.
Conan zginął. Musimy przetrwać tą serię.
Ja do... O, jestem już.
Ale
Denis, chodź mnie bronić, weź, chodź do pudełka, pójdziemy.
ja jestem przy właśnie pudełku.
Co masz?
O, typka! To jest broń.
Weź mnie broń.
A ja baterię.
Ja też padłem. Dlaczego?
No fuck! Głupie baterie.
Come on, come. Help!
No helpa nam! No ja was wszystkich, no dziękuję, no dzięki mnie przeżyliśmy chyba z dwie rundy. No ja was wszystkich uratowałem. No Konana się nie udało, ale to ja jestem najlepszy. <laughs> Koleś się wkurzył.
Najgorszy jesteś, jesteś ostatni.
Koleś się wkurzył. No dobra, to już chyba koniec. No dwie gry mniej więcej.
Chodź jeszcze jedną.
Nie, już odcinek chyba.
No dobra, to koniec. Która już godzina?
Potrafię ci rosołku. Chcesz zjeść, bo już na długo będziecie?
Dobra, sorry za to. Dobra, to żegnamy się, dobra. Konrad, żegnaj się.
Cześć!
Widzicie, pożegnam się. Dobra, to mniej więcej na 50 widzów będzie może jakiś specjal. Jeśli chcecie, to możecie mi podsyłać, co chcecie. Jak nie, to nie. Zobaczymy, to będzie. No, fajnie było, <laughs> zabawnie. Może, trochę, może nudno też w niektórych momentach, ale w tej ostatniej bitwie było zajebiście. Dobra, żegnamy się.
Jak ja pierwszą grałam, to było fajne.
Dobra. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, polecajcie, dodawajcie do ulubionych.
Dlaczego jest czarny?
Dodajcie do ulubionych, nie wiem. Dodajcie do ulubionych, no to łapka w górę, żadnych łapek w dół. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Było bardzo fajnie. Czekajcie na następny odcinek. Cześć, na rapa. I zobaczycie dzisiaj, widzieliście to moje nowe intro. Fajne, co nie? Zajebiste.